Siemaneczko, witam Cię serdecznie, mój drogi widzu, w dzisiejszym odcinku. Dziś będziemy robić sobie odcinek, który albo będzie trwać dwie minuty, <laughs> albo uda nam się zrobić, myślę, coś fajnego, także serdecznie zapraszam Cię do oglądania. Dziś robimy bitwę tylko i wyłącznie za połowę naszego balansu. Moi drodzy kochani widzowie, zapraszam Was serdecznie do korzystania z kodu oczywiście Adunia przy wpłacie, bo nie dość, że dostajecie dziesięć procent bonusu i dwa dziesięć darmowe na start, to jeszcze macie zajebiste konkursy. I co jest najważniejsze, osiem czterdzieści wpłacacie z kodem Adunia oczywiście, jeszcze raz przypomnę, i macie tak o, dostęp do koski, do emeczki, do koski i do koski. A jak płacicie piętnaście, to nie dość, że do tych wszystkich skinów, które przed chwilą Wam wymieniłam, to jeszcze dodatkowo dołączę Was do konkursu na A K czterdzieści siedem. Także kod Adunia, słuchajcie, sprawia, że możecie zostać właśnie zwycięzcą któregoś z tych skinków. Także serdecznie zapraszam do korzystania z tego kodu, a myślę, że na dniach wrzucę jeszcze jakiś fajny konkursik. No widzowie, słuchajcie, mamy tysiąc czterysta złotych i jak już wcześniej powiedziałam na samym wstępie, słowem wstępu, tak, to jest odcinek, w którym robimy bitwę tylko i wyłącznie za połowę balansu. Słuchajcie, no ja nie kręciłam, nie? No ja nie kręciłam tutaj, więc jestem zaciekawiona, co może nam dzisiaj pójść i w jaki sposób to nam może pójść. Może tak, o, pierwszą bitwę mamy za siedem stów, więc ja wlecę na grubo. Cztery skrzynki Dreams and Nightmares Case, bo ja się stęskniłam za tymi skrzynkami. No nie powiem, że nie, nie powiem, że nie, bo się stęskniłam faktycznie. Słuchajcie, wrzucimy sobie troszeczkę, ja myślę, mm, tych tańszych takich skrzynek, ale na Chesterku to jest naprawdę bomba wybuchowa, słuchajcie. No i co? I, i ja myślę, że no zobaczymy, tak? Tutaj naprawdę przeróżniste skrzynki, te, które ja czuję, że po prostu, że coś może nam oddać, że coś może fajnego wypaść, bo mamy trzysta złotych, siedemset, przepraszam, złotych. siedemset złotych, tak? Za siedemset złotych musimy zrobić, nawet bym powiedziała, że tak o, pierwszą bitwę i słuchajcie, robimy to na dwie osoby, tryb standard. <sighs> Powiem tak, to jest osiemnaście skrzynek, to jest w opór dużo skrzynek i ja się naprawdę zastanawiam, czy osoba, która tutaj dołączyła, jest w ogóle świadoma tego, co to jest za mieszanka wybuchowa po prostu z tych skrzynek. No ale dobra, whatever. siedemset złotych. Jeżeli tutaj naprawdę siądą rzeczy, które ja sobie pomyślałam, że mogą siąść, to możemy tutaj zrobić taki profit. No ale na razie się na to nie zapowiada. Na razie się nie zapowiada. Nie, Akacz mu poleciał. Nie wierzę, no jakie szanse były, że z Dreams and Nightmares wyleci mu Akacz. I jeszcze oko. Ja walę i ja to wzięłam na standardzie. Widzowie, coś czuję, że ten odcinek będzie trwał jakieś dwie minuty, nie? I że to będzie po prostu kaplica nasza. No nie. Zdołowało mnie fest, zdołowało mnie fest, ale mamy jeszcze później A W P i A W P i co ja tam wrzuciłam? I Akacza, A W P i Akacza. Więc tam może nam coś siąść, nie? Ale na razie przewaga jest po prostu miażdżąca. Przewaga jest, słuchajcie, miażdżąca i to jest ostatnia skrzynka z stickerami.
No dobra, Outsider to jest chociaż tyle dobrego, no ale czterdzieści złotych, no trochę nam do, tutaj do przebicia naszego przeciwnika brakuje, no nie powiem, że nie. Ten skar też za wiele tutaj nie dał. Famasik, famasik, dobra, okej. I zobaczmy, co w eleganciku będzie. Co będzie w eleganciku, no. No szczerze powiem, naprawdę mam... No opadły mi po prostu, że tak powiem. Nie, nie, wiecie co, cyce mi opadły po prostu, jak ja zobaczyłam to, co mu tam poleciało. Ten akacz zmiażdżył po prostu totalnie, nie? O! Dobra! I ostatnia, czy comeback is real? Proszę, bła... Nie! Nie wierzę, jak już było tak blisko, no trzy złote. Ja... Ja nie wierzę po prostu w to, nie? Ja nie wierzę. Ale to było tak blisko, że ja jestem po prostu aż w ciężkim, przeciężkim szoku. No dobra, no pierwsza jest przegrana, no jest dramat, że tak powiem, no bo przegraliśmy siedemset złotych. No i została nam połowa, tak? Została nam połowa, więc siedemset trzeba zrobić teraz trzysta pięćdziesiąt bitwę. Szczerze, no nie wiem, czy zaufać, czy zaufać. A te cybercase'y, nie wiem, czy ja kiedykolwiek to otwierałam. No dobra, zróbmy za trzysta pięćdziesiąt, fajnie, tak pięć dyszek akurat, no to akurat może... Może siądzie, tak? No robimy za tą połowę balansu, no słuchajcie, no może tutaj coś siądzie. Co tu w ogóle jest do z-? Jeżeli chodzi o to, kto wygrał skina z poprzedniego odcinka, będzie to ogłoszone oczywiście u mnie na Discordzie, także jeżeli jeszcze Ciebie nie ma, link masz w opisie i serdecznie zapraszam. Uuu, ale zero przecinek zero zero pięć procent. No dobra, nie jest to najlepszy przelicznik procentowy, ale tak naprawdę nie wiem, co się w tej skrzynce znajduje, ale zobaczyłam pięćdziesiąt złotych i mówię, to może być dobry pomysł. I zaraz się okaże, czy to będzie dobry pomysł, bo mamy jeszcze sześć skrzyneczek. Akacz! Moi drodzy, A K! Dobra, na razie no nie jest jakoś tragicznie, tak? Nie, oj, nie jest jakoś tragicznie. No ale za dobrze też nie jest, tak widzę, tak patrzę. Że my nawet z botem Emilii dostajemy w pierdziel. No ciężko, ciężko, no tak naprawdę nic tutaj Adunia dzisiaj nie dropi. Nic Adunia dzisiaj nie dropi, no Adunia wszystko po prostu traci, no. No dziś nie jest mój dzień, słuchajcie, chyba. Dobra, i czy teraz coś poleci, co da nam mega, mega przebitkę? No niestety, no niestety nic takiego nie poleciało, jeszcze Neon, Neon Rider dostał, nie? Nie, no po prostu kaplica, kaplica taka, że ja w ogóle nawet tego nie będę komentować. No zostało nam trzysta pięćdziesiąt sześć złotych, trzysta pięćdziesiąt sześć na pół, to już jest trochę trudniejsza matematyka. To będzie jakieś sto siedemdziesiąt pięć złotych, jak dobrze liczę. No i za sto siedemdziesiąt pięć złotych, no to z tego co ja wiem, to my nic takiego konkretniejszego raczej nie otworzymy, żeby to coś, wiecie, Miało sens, więc ja sobie obmyśliłam, że otworzymy sobie colorful case'y. No, musi oddać, tak? No to są nasze ukochane sticker case'iki, słuchajcie, no to musi oddać, no i bo jak nie siądzie, jak nie siądzie? No na razie jesteśmy w plecy, na razie cały czas jesteśmy w plecy, jak ja sobie w ogóle o tym pomyślę, to ręce mi opadają. Ręce mi opadają, no kurka. No i tyle, no i kurka, nie? Słuchajcie, no, no musi tu siąść, tak? Jak nam oczko, o, Tug Life też fajnie, też fajnie, no fajnie, szkoda, że on dostał unicorna, no ale dobra. No, nadzieja umiera ostatnia, tak? Zaraz oczko nam może polecieć i jak poleci oczko, no to... No dobra. Kaplica. Kaplica w ogóle już. Widzowie. Tyle było. Tyle brakowało, żeby oko nam poleciało. Co prawda nie te, które chciałam, ale... Cały czas po prostu w plecy. Cały czas po prostu w plecy. No dzisiaj jest niefart, nie? Dzisiaj sobota. Myślałam, że wiecie, myślałam, że będzie proficik, że jakieś skinka się wydropi, że coś w tym stylu będzie fajnie, ale widzę, że... Chase Jesus Case. Okej, to jest Jesus, to może tylko Bóg nas może uratować, Jezus, więc wrzućmy sobie po prostu te cztery skrzynki i na to Neona Case'a, słuchajcie, i robimy sobie na dwie osoby znowu. Mi już po prostu energia <laughs> opadła i, i że tak powiem, wiecie, jakieś takie nastawienie, bo no jestem przerażona, nie? No jestem przerażona tym, bo nie zdziwi mnie to, jak kolejny raz po prostu, że tak powiem, przegramy tą bitewkę. O, ale kaszana, słuchajcie, no... Kaszana, kaszana, straszna. <laughs> To, co się w tym momencie yy, dzieje, no jeszcze łupy na koniec, nie, świetnie, to jest po prostu kaszana, nie? dziewięćdziesiąt dwa złote. Ja po prostu jestem załamana, słuchajcie, daną sytuacją. Nie wiem, <laughs> nie mam zielonego pojęcia, szczerze, szczerze nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, nie? Nie mam pojęcia, dlaczego mam takiego niefarta, no ale co? No. A w tym odcinku macie tego oto skinka do wygrania, żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i napisać komentarz, a w komentarzu dajcie znać, jakie macie plany na tą sobotę. Pójdźmy w tą stronę, tak? Dajmy underdoga, dajmy underdoga. Cały czas przegrywamy, no to trzeba wyciągnąć po prostu jakieś wnioski, nie? Skoro cały czas przegrywamy, no to okej, ktoś do nas dołączył. Dajmy underdoga, bo skoro no cały czas przegrywamy, tak? Cały czas przegrywamy, Ada, wyciągnij wnioski. Wrzuć to na underdoga. Może tak pomoże, słuchajcie. O! Pięknie! Dobra, i już pyk, dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Jakie były szanse? I A W P poleciały. Mortyski, dobra, jakie były szanse, słuchajcie, że poleci yy, Golden Coil?
To najdroższe to widzę, że jest tysiąc pięćset, to naprawdę. Okej, słuchajcie, my wracamy chyba do gry, mi się tak zdaje. Underdog, może to jest właśnie kwestia tego, że to nie jest, że ja mam słaby dzień. Tylko ja po prostu źle wybrałam. I ja źle wybrałam, się przyzwyczaiłam do standardu. No i, i to mnie zgubiło. To mnie zgubiło. No i pięknie, no i pięknie, słuchajcie, to był dobry wybór. trzysta trzydzieści sześć złotych. Mamy trzysta osiemdziesiąt dwa złote, więc to będzie dwieście, sto dziewięćdziesiąt złotych, tak? sto dziewięćdziesiąt złotych. I jak teraz wygramy na underdogu, to ja chyba wracam z miłością do underdoga. sto dziewięćdziesiąt złotych. Co my możemy tutaj za sto dziewięćdziesiąt złotych takiego ciekawszego dać? Żeby coś fajnego poleciało. Water case? W sumie nie wiem, co to jest, ale nie kojarzę tak w sensie. I dajmy sobie również underdoga. Jak tu... A, dobra, okej. Są takie chyba te niebieskie itemki, można tak powiedzieć. Po prostu takie wodniste. I lecimy. Botrosso kontra Adunia It. Berety, berety, berety. I to też jest na underdogu, to też jest na underdogu, więc jak teraz nagle M cztery, nie. Nightmare'ka. Dobra, okej, ale jeszcze, jeszcze cztery, jeszcze cztery skrzynki, tak? Ulala. Jak to tak będzie leciało, to nie poleci. Ulala. Okej, dobra, jeszcze dwie skrzynki, jeszcze coś, jeszcze, okej, dobra, jeszcze coś z tego będzie, słuchajcie. Okej, wygrywamy i ostatnia skrzynka, czy się uda, czy się uda? Proszę! Nie! Nie wierzę w to. Dobra, sto dziewięćdziesiąt pięć złotych zostało, słuchajcie. Moje, że tak powiem, no przegraliśmy, tak? Więc ja widzę tylko ostateczną tutaj skrzynkę, tak? Otwieramy sobie skrzynkę na zakończenie i myślę, że tu zrobimy naprawdę fajny i konkretny profit. No, to tyle. I to byłoby na tyle, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie lajka, suba, komentarz i do zobaczenia w kolejnym.